Żarcie się gotuje, a ja nadal prowadzę poszukiwania głównie mojej kamerki. Kamerki jeszcze nie znalazłem. Niestety jest to już w sumie drugi dzień poszukiwań i wcale nie na tak dużym obszarze i nie mogę jej znaleźć. Coś czuję, że ją znajdę dopiero na wiosnę, jak te krzaczory znikną. Będę tu częściej chodził, potem jakiś system, już dwa razy systematycznie sobie ten teren zrobiłem i nie mogę jej znaleźć. Mniej więcej wiem, gdzie ona być powinna, niestety nie mogę jej trafić. Drugi dzień ciężkich poszukiwań. Żeby nie było, już kilkukrotnie kamerę zgubiłem, ale ją znalazłem, raz całą noc szukałem. Ale pierwszy raz mi się zdarzyło tak zgubić kamerę, że już nie mogę jej znaleźć. No nic, będzie trzeba pomyśleć coś awaryjnego, zorganizować i będę nagrywał tą, co teraz tutaj widzicie. Bo jakbym cały czas łaził za tą kamerą, to żadnych materiałów nie nagram. No właśnie, trzeba będzie inne materiały pozgrywać, pojechać w inny teren, bo na tamtej kamerze takie fajne rzeczy były nagrane. Szkoda. Co zrobić? Gdzie by tu pójść? Na razie chyba będę się przed deszczem ukrywał, który zwiastuje ta chmura na horyzoncie. A to jest co? Też złom, chociaż fajny kształt. Co to jest? Co to jest? A, dobra, kurde. Taki kształt, uwierzcie, tak fajnie wyglądało. Ale już ktoś nie pojeździ. To jest. To było tu ładne. Niestety. Większe i mniejsze. Ciekawe, czy ten sam producent, czy nie.
Ten bardziej kanciaty. Jakieś resztki chyba chromu. Tutaj nic takiego nie widać. Bardziej okrągły. Nie, też jakieś resztki chromowania. No, takie pamiątki. Dobra, idziemy dalej. Szukać kamery. Guzik. A guzik jednak. Ale jeszcze nic nie widzę. I to jest guzik. Tylko jakichś dziwnych sygnałów. Co to jest? Kolejny guzik. Ale skatowany. Zaczyna być ciekawie. Dobra, czyli te sygnały to mogą być guziki. Dobra. Czyli co, filtry gruntu nieco do góry. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Na razie są dwa. Podniosłem filtry gruntu, zaraz ładniejsze sygnały się porobiły. Zobaczcie, jaki piękny guzik. Niestety tamtych stan tragiczny. Ciekawe, jak ten wytrzyma. Czyli jestem w jakimś bardzo ciekawym miejscu. Jakiś mundur został wyrzucony albo zakopany. Tak, i wśród tych wszystkich gwoździ, może tu jakaś szopka stała, lecą te guziki. Dobry temat. Dobry temat. I uwaga, zwłaszcza że wczoraj szukając kamery, której nadal nie znalazłem, udało mi się znaleźć dosłownie ile? Teraz tak patrzę, z 10 metrów stąd. To. Tak jest, tutaj jest dołek. Moi widzowie. I kręcę to kamerą. Kręcę kamerą, ponieważ gdzieś tutaj zgubiłem moją kamerę. Już, nie wiem, z 45 minut, godzinę chodzę. Jej szukam. Jeszcze mi zostało kawałek do przejścia. Już wiem, że warto było jej szukać, ale jeszcze nie znalazłem. Mam nadzieję, że ją znajdę. Zobaczcie, chodząc systematycznie, polska blacha. Niestety pusta. Pusta, pusta.
Kurde no. Tutaj jakby znaleźć skrzynię, która jest pusta. <laughs> Niesamowite uczucie. Szkoda, że nawet nie drapana. Ale fajne miejsce przede wszystkim. Obraz będzie zrypany, bo to jest porównanie teraz jakości kamery z telefonu w stosunku do nagrań z GoPro. No i nic, pusta blacha. Kurde no. Tyle naokoło fajnego lasu, ja musiałem te guziki w jakichś takich gęstwinach trafić. Kolejny. O! Tym razem mały. Mały, ale też wcześniejszy. Coraz ciekawiej. Jak sobie tak wędruję po lasach i chcę sobie coś poczytać, ale przy okazji chodząc, to biorę na przykład, kopiuję tekst, który mnie interesuje i wrzucam sobie tutaj do takiej, na taką stronę PL Pilap i sobie wrzucam. Tu akurat mam fragment tekstu bardzo długiego o operacji Freston, którego słucham. Tu akurat już same zakończenie opisu tej misji, które sporządził sam Antoni Pospieszalski. Sobie tu na przykład wklejam ten fragment. Oczywiście dużej ilości nie idzie, bo to się wszystko pogubi, ale fragment i pach.
Misja, jako się rzekło, była fiaskiem. Entuzjastyczny raport pułkownik Hudsona w najmniejszym stopniu nie mógł wpłynąć na sytuację i leży pewno gdzieś schowany głęboko pośród akt Foreign Office. Audiencja u lorda Selauna, ówczesnego ministra wojny gospodarczej, miała charakter całkowicie formalny, podobnie zresztą jak przyjęcie u Mikołajczyka. W tych dwóch audiencjach brałem udział. Zapowiadana audiencja u premiera Churchilla, o ile mi wiadomo, wcale się nie odbyła. Moi angielscy koledzy jednak wyzbyli się złudzeń co do Rosji. Zoli Flood już w częstochowskim więzieniu z uśmiechem politowania mówił o swych dawniejszych poglądach na istotę stosunków polsko-sowieckich.
I tak, misja Freston. Naprawdę zapoznajcie się z materiałami. Tutaj akurat fragment materiałów, które sobie ściągam i czytam na stronie Zeszyty Kombatanckie, misja Freston. Bardzo fajnie opisane, bardzo fajne wspomnienia, no i przede wszystkim o samej misji, która miała miejsce w 1944 roku pod koniec. Nie wiedziałem, że ta misja była tak ważna i tak wiele mogła zmienić. Niestety zbyt późno się odbyła.
Hamak rozłożony, czyli wypoczynek. Jak wypoczynek, to trzeba coś zjeść. Teraz leci na szybko karkówka z piwem. Potrzeba dużo energii. Jest kawałek swojskiego chleba i jest patyk, na którym podynda sobie przez jakieś chwilę garnuszek.
3 stycznia 1945 roku zostało zorganizowane spotkanie generała Niedźwiadka Leopold Okulicki z oficerem misji. Dowódca ochrony z częścią oddziału udał się do mająteczku leśniczówki Zacisze, gdzie osobiście przekazał relacje z bitwy we wsi Katarzynów. Udział w spotkaniu wzięli Mir, Korsak, Płek, Rudy, Płek, Mieczysław, Płek, Sęk. Odprawa trwała kilka godzin. W naszym, żołnierzy, odczuciu spotkanie to odbyło się w tonie przygnębiającym. Zbliżał się ostatni dzień roku i znów cieszyliśmy się, że będzie to ostatni wieczór sylwestrowy pod okupacją. Od 2 dni mieliśmy w naszym oddziale 5 oficerów angielskich z wojskowej misji Freston, którą zrzucono do kraju w dniu 26 grudnia 1944 roku w okolicy Żarek K. Częstochowy, a odbierał ich por. Twardy.
Kolejny fajny sygnał. No teraz były blachy z pieca, a tutaj... Dobra, albo zobaczymy, czy za Wałbrzych, czyli zaraz powojenne śmieci. No ale to też dobrze. Resztki kozy ze śmieciami w środku. No niestety lekko powojenny śmietnik. No nic, trzeba to posprzątać. Kolejne elementy żeliwne pieca. Strasznie tego dużo, naprawdę dużo. Centrum Detektorysty na www.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.